Szanowni Państwo, właściwie moi znakomici przedmówcy powiedzieli większość mojego wykładu, także bardzo przepraszam, jeżeli pewne kwestie będą się niestety potwierdzać. Tematem wystąpienia jest podstawowa opieka paliatywna w zaawansowanym otępieniu. Myślę, że nie muszę tutaj nikogo z Państwa przekonywać, że jest to ogromne wyzwanie zarówno dla pracowników służby zdrowia, jak również wyzwanie ekonomiczne i społeczne. Tak jak mówią dane demograficzne, społeczeństwo się starzeje, jest coraz więcej osób starszych, coraz więcej też jest osób chorujących na różne rodzaje otępienia. W tym oczywiście najczęstszą przyczyną otępienia jest choroba Alzheimera. Według ostatnich danych w Polsce ponad pięćset tysięcy osób jest z tą chorobą, natomiast do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, jak Państwo widzą, prawie milion osób będzie chorowało na tą chorobę. Jak wygląda opieka nad osobą z demencją? No, realizowana jest głównie, przynajmniej w warunkach polskich, prawie w osiemdziesięciu procentach w domach przez opiekunów. Są to oczywiście osoby bliskie, najczęściej dzieci osób chorych, ale także współmałżonkowie, którzy niejednokrotnie też borykają się ze swoimi problemami zdrowotnymi. Jeżeli chodzi o opiekę nad chorym, jak również nad jego rodziną, to w dalszym ciągu borykamy się z niewystarczającą dostępnością do opieki przede wszystkim geriatrycznej. Jak Państwo widzą, w Polsce na sto tysięcy mieszkańców nie przypada nawet jeden lekarz specjalista. Jak zatem wygląda dostępność do opieki paliatywnej u tych chorych? Czy w ogóle zaawansowane otępienie jest celem opieki paliatywnej? Ja myślę, że tutaj właśnie przedmówcy, tudzież pan doktor Grondalski przekonał Państwa, że jest taka potrzeba. Zresztą zalecenia Międzynarodowego Towarzystwa Hospicyjnego i Opieki Paliatywnej mówi, że do opieki paliatywnej i hospicyjnej należy przyjmować chorych ze schorzeniem ograniczającym życie, cierpiącym z powodu postępujących schorzeń, które prowadzą do obniżenia jakości życia z powodu cierpienia somatycznego, psychosocjalnego i duchowego. I taki właśnie jest nasz chory z zaawansowanym otępieniem, w zaawansowanym stadium choroby, gdyż traci on zdolność do odbierania rzeczywistości, mówienia, kontaktowania się z otoczeniem, wyrażania swoich potrzeb, zarówno fizycznych, jak i emocjonalnych i duchowych, i przez to staje się niewątpliwie osobą cierpiącą i całkowicie bezbronną. Zresztą przeważającą grupę pacjentów w opiece paliatywnej, co jest oczywiste, stanowią osoby w podeszłym wieku. I jaki to jest chory, który jest w opiece paliatywnej i ma otępienie? No najczęściej jest to chory przede wszystkim z zaawansowaną chorobą nowotworową i otępieniem, gdyż choroba nowotworowa na pewno będzie pogarszała też u tego chorego sprawność mentalną, lub chory z otępieniem i zaawansowanymi odleżynami. Gdyż, jak tutaj też kolega przedstawił, samo rozpoznanie choroby ograniczającej życie nie jest wystarczające do przyjęcia pacjenta do opieki paliatywnej i kwalifikacja powinna się odbyć na podstawie właśnie objawów towarzyszących trudnych do opanowania. Według danych W H O istnieje duża grupa chorób, w tym oczywiście też nieonkologicznych, które na taką opiekę paliatywną zasługują. Z tych nieonkologicznych chorób to są oczywiście choroby sercowo-naczyniowe, w tym zaawansowanej fazie, co, co na pewno nie dziwi. Natomiast jest też mała grupa pacjentów z, z otępieniem. Jakie są zatem ograniczenia opieki paliatywnej dla chorych z zaawansowanym otępieniem w naszych tutaj warunkach? Przede wszystkim w wykazie nieonkologicznych chorób, które kwalifikują osobę dorosłą do otrzymywania takiej opieki, nie ma terminalnej postaci otępienia. Na pewno bardzo dużym ograniczeniem są ograniczenia finansowe, trudność uzyskania zgody na leczenie lub tak zwane oświadczenie woli, trudny do określenia czas przeżycia chorych w ostatniej fazie choroby, to jest nieco może łatwiejsze w przypadku chorego z zaawansowaną chorobą nowotworową, niedostateczne przygotowanie pracowników ochrony zdrowia do opieki nad tymi chorymi. I tutaj na pierwszym miejscu w mojej ocenie na pewno trudności z komunikacją. I to nie tylko z komunikacją z pacjentem, ale przede wszystkim komunikacją z opiekunami, brak podejścia interdyscyplinarnego, no i stosowanie uporczywej terapii. Problemem też jest niewątpliwie niedostateczna kadra. Wciąż brakuje specjalistów zarówno z dziedziny medycyny paliatywnej, jeżeli chodzi o lekarzy, jak i o pielęgniarki. No i też jest niedobór placówek opiekuńczych. Definiując, co to jest ten ostatni etap otępienia, zaawansowane otępienie, najczęściej posiłkujemy się stwierdzeniem, że jest to otępienie znaczne, głębokie czy terminalne. Oczywiście są narzędzia, którymi możemy ocenić zaawansowanie tego otępienia, skale, które, z którymi się posługujemy, na przykład skala Mini Mental State Examination, skala G D S czy C D R. Jest to niewątpliwie też krótsza faza choroby, kończąca się zgonem chorego. Jaka jest kliniczna manifestacja pacjenta z zaawansowanym otępieniem? Jest to chory, który ma ubogość słów, mówi pojedyncze słowa. Kontakt jest ograniczony do wykonywania najprostszych poleceń. Z reguły musi być karmiony, nie kontroluje zwieraczy, nie sygnalizuje głodu albo ma zaburzenia łaknienia. Niejednokrotnie też występują zaburzenia połykania. Coraz mniej się porusza, coraz mniej jest mobilny, w związku z tym dochodzi do unieruchomienia i zalegania w łóżku. Niekiedy pojawiają się krzyki nocne albo chory wydaje monotonne dźwięki w ciągu dnia, nie poznaje opiekunów, nawet najbliższych członków rodziny, bywa wyniszczony i nierzadko też występują zaburzenia zachowania i objawy psychotyczne.
Jeżeli chodzi o czas trwania tej ostatniej fazy zaawansowanego otępienia, on jest bardzo trudny do określenia. Przy właściwie prowadzonej opiece pacjent w terminalnej fazie może żyć nawet kilka lat. Średnie przeżycie według Towarzystwa Alzheimerowskiego Amerykańskiego tutaj jest pokazane, że wynosi około półtora roku. Natomiast czynnikami, które niewątpliwie wpływają na, na czas tego przeżycia, jest jakość opieki, która jest sprawowana nad tym pacjentem, sposób leczenia i przede wszystkim właściwa terapia wszelkich zaburzeń, w tym zaburzeń zachowania, współistniejących schorzeń i niewątpliwie weryfikacja ilości zażywanych leków. Na wpływ ma niewątpliwie też przebywanie chorego, czy jest to opieka domowa, czy jest to chory, który przebywa w instytucji opiekuńczej, hospitalizację, no i oczywiście schorzenia współistniejące. Z jakimi problemami medycznymi spotykamy się u chorych z zaawansowanym otępieniem? No przede wszystkim z postępującą utratą mobilności, zagrożeniem upadkami i z unieruchomieniem w łóżku. To z kolei powoduje częstą skłonność do powikłań zakrzepowo-zatorowych, do odleżyn, przykurczy. Pojawiają się zaburzenia połykania, które prowadzą z kolei do niedożywienia i odwodnienia, a co za tym idzie do wyniszczenia. Spada odporność, w związku z tym często występują infekcje z reguły dróg oddechowych czy dróg moczowych. Jeżeli są do tego jeszcze współistniejące schorzenia, to niejednokrotnie dochodzi do zaostrzeń tej choroby przewlekłej. I na pewno bardzo dużym problemem jest ból, o którym tutaj właśnie już pan profesor mówił, który w dalszym ciągu niestety jest źle oceniany i przede wszystkim źle leczony, żeby nie powiedzieć nieleczony. Opieka nad takim chorym w zaawansowanym otępieniu polega przede wszystkim na całodobowej, właściwie dwudziestoczterogodzinnej opiece, dbałości o podstawowe wymogi higieniczne, zapobieganie odleżynom, przykurczom i kontroli stanu somatycznego. Tak jak tutaj mój przedmówca doktor Grądalski powiedział, w postępowaniu w opiece paliatywnej kierujemy się przede wszystkim opanowywaniem, uśmierzaniem objawów somatycznych, które są uciążliwe dla, dla pacjenta, a także opieką nad rodziną i bliskimi. No i bardzo istotne jeszcze jest też wsparcie psychiczne, duchowe i wsparcie, i wsparcie socjalne. Żeby ta praktyka i nasza opieka była prawdziwie opieką paliatywną, to przede wszystkim nasze działania muszą być nastawione na dobrą jakość życia.
Każdy pacjent, który takiej opieki potrzebuje, powinien być nią objęty, czyli obowiązuje zasada sprawiedliwości. Oczywiście ta opieka musi mieć, co oczywiste, holistyczny charakter. I to, co jest bardzo ważne, co tutaj było wielokrotnie podkreślane, musi być akceptacja nieuchronności śmierci i akceptacja nieuchronności cierpienia, zarówno, proszę Państwa, ze strony personelu medycznego, gdyż bardzo często nasze heroiczne działania medyczne są związane z tym, że po prostu nie przyjmuje się do wiadomości tej nieuchronności. Ze strony rodziny najbliższych bardzo często jest brak pozwolenia na odejście. Rodzina niejednokrotnie nie rozumie, że chory umiera na zapalenie płuc w zaawansowanym otępieniu, ponieważ według ich opinii nie umiera na tą chorobę. Czyli nie zdaje sobie sprawy, że infekcja jest konsekwencją właśnie tej nieuleczalnej choroby. Oczywiście mamy tutaj wiele dylematów moralno-etycznych w postępowaniu z tymi chorymi i tutaj głównie obowiązkiem lekarza, i to właściwie na każdym etapie tej choroby, jest wczesne informowanie pacjenta i opiekuna o jej przewlekłym charakterze i przede wszystkim nieuleczalnym charakterze. Wczesne ustalania strategii postępowania, które dotyczą terminalnej, terminalnego okresu choroby, jest tutaj bardzo istotne. Natomiast jak wiadomo, polskie prawo nie reguluje problematyki deklaracji czy oświadczeń woli nazwanych pro futuro. I tutaj do tego zagadnienia odnosi się artykuł dziewiąty Europejskiej Konwencji Bioetycznej, który mówi, że należy brać pod uwagę wcześniej wyrażone życzenia osoby zainteresowanej co do interwencji medycznej, jeżeli w chwili jej przeprowadzenia nie jest ona w stanie wyrazić swojej woli. I tutaj ta strategiczna rola lekarza we współdziałaniu właśnie z rodziną czy z opiekunami jest bardzo istotna w stosunku do chorego, ponieważ dzięki tej współpracy można przede wszystkim wypracować bardzo często jednomyślną decyzję, co sama wiem, że w praktyce jest to rzeczywiście bardzo trudne, żeby myślenie lekarza czy personelu medycznego pokrywało się z myśleniem opiekuna. Ale im wcześniej te rozmowy są prowadzone, im wcześniej rodziny są na to przygotowywane, tym łatwiej można dojść rzeczywiście do jednomyślności, do porozumienia. Jakie powinny być zasady postępowania w zaawansowanym otępieniu, zasady takie paliatywne? No przede wszystkim należy się zastanowić nad pewnymi postępowaniami diagnostycznymi, zwłaszcza inwazyjnymi, które dla naszych chorych mogą nie przynosić realnych korzyści. Na przykład wykonywanie badania kolonoskopowego czy bronchoskopowego, rezygnacja z inwazyjnych form terapii, No i redukcja farmakoterapii, która też jest bardzo istotna. Bardzo istotne jest też opanowywanie bólu, zapobieganie niedożywieniu, odwodnieniu, zaparciom, przeciwdziałanie skutkom unieruchomienia. I to właśnie działanie ma być nakierowane, nacelowane na wydłużenie, na, na poprawę jakości życia, a nie wydłużenie za wszelką cenę życia chorego. I wszelkie decyzje właściwie, które podejmujemy dotyczące rozpoczęcia, rozpoczęcia lub zaprzestania terapii, powinna być podjęta głównie z uwzględnieniem zasad czynienia dobra i niekrzywdzenia. Jeżeli chodzi o zasady terapii, to oczywiście ważna jest redukcja leków, które dla pacjenta może już nie są takie istotne, czyli stosowanie tylko niezbędnych leków o udowodnionej skuteczności, eliminacja także tych leków, które nie są bez, bezwzględnie konieczne, na przykład leczenie hipercholesterolemii czy, czy leczenie osteoporozy, uwzględnienie braku możliwości współpracy z chorym, czyli eliminacja leków na przykład wziewnych, uwzględnienie tego, że pacjent też nie może połykać, w związku z tym powinny być dostosowane formy leku do stanu chorego. Jeżeli chodzi o leczenie otępienia, jeżeli pacjenci mają włączone leczenie prokognitywne, to właściwie nie istnieją jednoznaczne zalecenia poparte badaniami klinicznymi, które dotyczyłyby podjęcia decyzji o odstawieniu tych leków w terminalnym okresie otępienia. Oczywiście rozsądne jest stosowanie terapii tak długo, jak obserwujemy, że są z tej terapii korzyści, które oceniamy w sposób indywidualny dla każdego pacjenta. Gdy postęp choroby dochodzi do końcowych etapów, a jakość życia chorego nie można poprawić, no to należy oczywiście rozważyć zaprzestanie stosowania tych leków. Było też wykonywane takie badanie na dużej populacji chorych w okresie trzech lat, gdzie terapia lekami z grupy inhibitorów acetylocholinesterazy po dwunastu miesiącach stosowania powodowała częstsze występowanie niedożywienia. W związku z tym należałoby też rozważyć ryzyko utraty wagi podczas przepisywania tych leków u chorych, którzy już wyjściowo są niedożywieni. Jeżeli chodzi o postępowanie, to tutaj trzeba też zwrócić uwagę na to, że mamy do czynienia z pacjentem, który jest pacjentem w podeszłym wieku. W związku z tym istnieją pewne odrębności chorowania. Dotyczy to między innymi bólu, gdzie jak wiadomo mamy podwyższenie progu bólowego, możemy mieć bezbólowe, bezbólowy przebieg jakichś ostrych incydentów. Inną formę manifestacji bólu, na przykład u chorego taką manifestacją może być i często jest niepokój, apatia, brak łaknienia i brak pragnienia, bezgorączkowy przebieg infekcji możemy mieć na przykład w zapaleniu płuc czy w zakażeniu układu moczowego.
Brak możliwości wystąpienia niektórych objawów chorób, na przykład obrzęków kończyn dolnych czy duszności w zaawansowanej niewydolności serca. No i możemy też błędnie interpretować inne objawy związane z innymi schorzeniami. Jeżeli chodzi o leczenie bólu, to nie wiem, czy podaję prawdziwe dane, ale osiem, prawie osiemdziesiąt procent starszych osób z demencją i odczuwających ból nie ma leczenia przeciwbólowego. Ja muszę powiedzieć, że rzeczywiście jestem skłonna przychylić się do tego stwierdzenia, ponieważ ilekroć miałam taką sytuację konsultowania chorego z zaawansowanym otępieniem, z odleżynami bardzo zaawansowanymi, to na pytanie moje, czy pacjent ma włączone leki przeciwbólowe, usłyszałam, że przecież pacjenta nie boli. Jaka może być przyczyna bólu chorego z zaawansowanym otępieniem? No przede wszystkim oczywiście odleżyny i to im bardziej zaawansowane, tym podejrzewam, że ból na pewno większy. Trudno gojące się rany, przykurcze, zaparcie, zatrzymanie moczu, schorzenia współistniejące, urazy, a także niektóre procedury medyczne. Bardzo często przy pielęgnacji chorych, przy toaletach może dojść do jakiegoś urazu czy stłuczenia, na przykład kończyny i chory na przykład może z tego powodu też odczuwać przecież dolegliwości bólowe. Niewątpliwie problemem wynikającym, znaczy do tego problemu nieleczonego bólu u osoby z zaawansowanym otępieniem zaliczamy trudną ocenę bólu. Tak naprawdę z osobą, z którą się nie możemy skontaktować, trudno jest ocenić, jaki ten ból rzeczywiście ma natężenie. I taką pomocną skalą może być skala Dolo Plus, która jest oparta na danych obserwacyjnych w zakresie trzech obszarów: somatycznym, psychomotorycznym czy reakcją psychospołeczną. Natomiast często nie mamy czasu na wykonywanie tych skal i takimi objawami odczuwanego bólu u naszych chorych może być pogorszenie właśnie apetytu, zwiększona drażliwość, problemy ze snem, pobudzenie też układu wegetatywnego, więc nadmierna potliwość, wyższe ciśnienie, tachykardia, no i oczywiście inne werbalne oznaki cierpienia, które świadczą o tym, że pacjenta rzeczywiście, rzeczywiście boli. Jeżeli chodzi o antybiotykoterapię w tej ostatniej fazie otępienia, to właściwie nie ma przeciwwskazań do stosowania antybiotyku, jeżeli jest taka konieczność. Natomiast zaleca się bardzo wnikliwe i, rozwa- i rozważne wskazania i przeciwwskazania do stosowania antybiotykoterapii. Na pewno nie ma wskazań do, in-, do antybiotyków infekcji bez wyraźnej manifestacji klinicznej. Natomiast trzeba mieć świadomość, że antybiotyki mogą opóźnić śmierć w zaawansowanym otępieniu, ale mogą również przedłużyć proces umierania.
Kolejnym problemem u tych chorych jest niewątpliwie odwodnienie, które jest bardzo częstym też powodem hospitalizacji i zgonów. Głównie wynika to z inwolucji ośrodka pragnienia, ze stosowanych u tych chorych leków odwadniających albo współistniejących innych zaburzeń, jak na przykład biegunki czy wymioty. Natomiast nawadnianie chorych do ostatnich dni ich życia jest bezdyskusyjną formą postępowania terapeutycznego, pod warunkiem oczywiście, że ten chory nie otrzymuje zbyt dużej ilości płynów drogą dożylną, bo możemy spowodować inny problem, na przykład dekompensacji krążenia. Kolejnym problemem są odleżyny, które no, najczęściej pojawiają się u chorych, u których ta opieka może nie jest taka, jak być powinna, należyta. Na pewno powodują one wzrost kosztów leczenia, czasu opieki i też wzrost śmiertelności. Co bardzo istotne, z czym też często się borykamy w rozmowie z rodzinami pacjentów zaniepokojonymi, że te odleżyny zamiast się goić, to one się jeszcze pogarszają, to trzeba pamiętać o tym, że w terminalnej fazie otępienia praktycznie niemożliwe jest wygojenie głębokich odleżyn i tutaj postępowanie jest głównie objawowe, polegające na zapobieganiu zakażeniom i łagodzeniu bólu. Ja teraz niedawno spotkałam się z taką sytuacją, kiedy pacjentka z, u mnie na oddziale, pacjentka z otępieniem czołowo-skroniowym, bardzo postępującym, bez kontaktu, oczywiście z przykurczami, z nasilonymi odleżynami. Córka pacjentki zadała pytanie, czy nie można by było przetoczyć albumin, żeby te odleżyny się lepiej goiły. Jeżeli chodzi o karmienie, to naturalną rzeczą jest, że im bardziej to otępienie postępuje, tym problemy z łaknieniem u chorego będą większe. Tutaj dokładają się niewątpliwie też przyczyny polekowe, no i nasilające się zaburzenia połykania, co grozi też ryzykiem zachłystowego zapalenia płuc. Zaleca się wykorzystywanie wszystkich właściwie możliwości karmienia doustnego, jeżeli jest to tylko możliwe, z uwzględnieniem oczywiście modyfikacji diety, używania zagęszczaczy płynów, właściwym, właściwe ułożenie pacjenta jest tutaj też bardzo istotne, żeby zminimalizować to ryzyko zachłyśnięcia. I trzeba pamiętać, że niedożywienie jest niezależnym czynnikiem zgonu w zaawansowanym otępieniu. I tu jest kolejny problem, na który się, z którym się spotykamy w rozmowie z rodziną, że chory umiera z głodu, prawda? Nie umiera z powodu choroby, tylko umiera dlatego, że, że nie dostaje jeść. Jeżeli chodzi o karmienie przez sondę lub przez skórną gastrostomię, no to wskazania dotyczą głównie uzupełnienia niedoborów białkowych Wyniszczenia, odleżyn i bardzo często niestety na żądanie rodziny. Natomiast zgodnie z najnowszymi wytycznymi dotyczącymi opieki nad tymi chorymi, chorzy ci nie odnoszą korzyści w zakresie poprawy komfortu życia i jego wydłużenia. Postępowanie to wiąże się przede wszystkim ze znacznym obciążeniem pacjenta spowodowanym bądź co bądź procedurą inwazyjną, bólem i lękiem towarzyszącym stosowaniu tych metod. Często też obserwujemy taką sytuację, że pacjent po założeniu sondy odżywczej tą sondę sam sobie usuwa. I muszę powiedzieć, że jeżeli na oddziale zdarza się taka sytuacja, że za trzecim razem założona sonda jest usunięta, to po prostu podejmujemy decyzję o niezakładaniu po raz kolejny sondy, oczywiście rozmawiając z rodziną pacjenta i tłumacząc, dlaczego tego nie chcemy ponownie u chorego wykonać. Jest to oczywiście no, bardzo, bardzo trudne. Jeżeli chodzi o nawadnianie i żywienie, i żywienie w ostatniej fazie otępienia, to właśnie ta świadomość, że chory umiera z powodu choroby, a nie z braku pożywienia czy picia, jest bardzo ważna i o tym trzeba tutaj często mówić właśnie opiekunom. Naturalną i integralną składową procesu umierania jest utrata apetytu oraz brak pragnienia. Leczenie żywieniowe, szczególnie pozajelitowe, może tylko wydłużyć umieranie albo wręcz je skrócić. No i oczywiście rozważając, czy pacjenta mamy nawadniać i żywić, konieczna jest właściwa ocena kliniczna, wykonanie niezbędnych badań, stała komunikacja z chorym i bliskimi. Natomiast najważniejsze, najważniejsze w tym całym procesie terapeutycznym ma być chory i ma być jakość jego życia. Bardzo często tutaj była podkreślana rola współpracy z opiekunem. Ja tutaj powiem ją tylko na jednym slajdzie, bo tutaj znakomicie to przedstawiła pani, pani profesor. Ta dobra komunikacja z opiekunem polega przede wszystkim na naszej umiejętności słuchania i dostępności, z którą mam świadomość, że jest coraz trudniej, bo jest nas mało do pracy i mamy coraz mniej czasu, ale ta umiejętność słuchania i dostępność jest tutaj bardzo ważna. Informowanie o przewlekłym, postępującym charakterze choroby, uświadomienie opiekunowi złego rokowania w otępieniu i możliwych przyczynach zgonu, że właśnie tą możliwą przyczyną zgonu może być i jest najczęściej zapalenie płuc. Wsparcie opiekuna, pomoc specjalistyczna, czasami też pomoc w załatwieniu jakichś takich formalności właśnie prawnych, ubezwłasnowolnienia chorego, czy pokierowania, jak zorganizować skierowanie do instytucji opiekuńczej, jeżeli jest taka potrzeba. Niejednokrotnie warto zauważyć, że ten opiekun wymaga włączenia leków antydepresyjnych. Bardzo istotna jest też pomoc w zwalczaniu poczucia winy, która okazuje się częściej występuje u rodzin pacjentów z demencją niż u rodzin pacjentów z chorobą nowotworową.
No i zaangażowanie innych członków rodziny w opiekę. Niejednokrotnie zdarza się tak, że są cztery córki, a tylko jedna opiekuje się swoją chorą mamą i uświadomienie tej córce, że przecież jest jeszcze trójka rodzeństwa, która mogłaby się w tą opiekę włączyć, jest czasami, powiedziałabym, takim odkryciem dla tej osoby, że rzeczywiście jest taka możliwość. Jeżeli chodzi o przyczyny zgonu, to najczęściej przyczyną zgonu są infekcje, tutaj zapalenie płuc, gorączka nieznanego pochodzenia, niedożywienie, choroby układu krążenia, czy jeżeli są to współistniejące choroby nowotworowe. Rzadziej są to stany nagłe w postaci chociażby ostrego incydentu wieńcowego czy mózgowego. I tutaj ja już pokazuję chyba jako czwarta ten sam <laughs> slajd dotyczący typowych trajektorii umierania dla osób z chorobą przewlekłą. Chciałam tylko pokazać, że jeżeli chodzi o chorego z otępieniem w zaawansowanym stadium, to ten chory już właśnie w tym stadium jest chorym umierającym, tylko po prostu ten czas, jest, jest to wszystko rozłożone w czasie. I o tym trzeba, o czym te, trzeba też pamiętać. I co, kiedy spotykamy się z taką sytuacją, że następuje kres już, definitywny kres życia naszego chorego, ta decydująca faza choroby, czyli umieranie. Bardzo istotne jest rozpoznanie, że ten okres się rozpoczął. Ja myśl, tak mi się wydaje, że my częściej to rozpoznajemy u osób z chorobą nowotworową zaawansowaną, niż u takiego chorego właśnie, który, który ma zaawansowane otępienie. To rozpoznanie jest bardzo istotne, dlatego że rodzina włączana już niejednokrotnie właśnie w ten proces mniej wydaje się boleśnie przyjmuje odejście tego pacjenta, jeżeli od początku jest, jest to, w tą opiekę i w to towarzyszenie choremu włączana. Tutaj jakie są priorytety opieki nad umierającym, no więc żeby rozpoznać to umieranie, komunikować się odpowiednio, zaangażować, wspierać i planować. To są te podstawowe takie właśnie zalecenia dotyczące w ogóle opieki paliatywnej. Natomiast jeżeli chodzi o charakterystykę ostatniego etapu ludzkiego życia, to mamy świadomość, że jest to wygaszanie, stopniowe wygaszanie wszystkich funkcji życiowych. Około siedemdziesiąt procent chorych traci częściowo lub pełni świadomość, jest zmiana rysów twarzy, często zimna, wilgotna skóra, sinica, mogą być zaburzenia toru oddechowego, nitkowate tętno, obniżenie ciśnienia, to Państwo na pewno wszystko wiecie, że tak wygląda. Natomiast niestety częstym zachowaniem wobec umierającego pacjenta są takie postawy, jak tutaj wymienione, czyli lęk, porażka, porażka naszej terapii, niedocenianie powagi sytuacji, ucieczka, brak empatii, tłumienie emocji. Ja muszę powiedzieć, że na mnie osobiście największe wrażenie zawsze robi sytuacja, kiedy mam wezwanie do zgonu pacjenta, gdzie na moje pytanie, co się stało, że ten chory odszedł, Po prostu personel zaobserwował ustanie czynności życiowych u chorego, tak? Czyli, a wcześniej według personelu nic takiego zdarzenia nie zapowiadało, czyli ten chory właściwie umierał być może w samotności, nikt nie zaobserwował, że taka sytuacja może mieć miejsce. Ja nie mówię tutaj o ostrych, o ostrych stanach, tylko o, o właśnie takiej samotności w umieraniu. I tutaj też po raz czwarty chyba pokazuję ten slajd, gdzie chory chciałby umrzeć. No oczywiście większość chorych chciałaby odejść w domu, natomiast jeżeli chodzi o chorych z zaawansowanym otępieniem, to w większości przypadków te odejścia niestety są albo w placówkach opiekuńczych, albo, albo w szpitalu. Podsumowując, jeżeli chodzi o opiekę paliatywną w zaawansowanym otępieniu, na pewno podstawowe założenia tej opieki pokrywają się z założeniami opieki nad chorymi z zaawansowanym otępieniem, czyli musi tutaj być wdrożona opieka interdyscyplinarna. Zapewnienie komfortu, łagodzenie cierpienia fizycznego i psychicznego i traktowanie z poszanowaniem godności powinno być priorytetem w opiece nad tymi chorymi. Wiedza, praktyka kliniczna i przede wszystkim zdrowy rozsądek pozwalają, tak myślę, uzyskać moralną pewność, która wystarcza do tego, żeby podjąć decyzję o interwencji medycznej lub odstąpienia od niej. Dobra komunikacja i współpraca z opiekunem jest bardzo ważnym elementem tej opieki i w warunkach polskich w dalszym ciągu wydaje się bardzo konieczne uświadamianie wszystkim pracownikom ochrony zdrowia, jak również ich rodzinom, rodzinom pacjentów zasad wdrażania metod paliatywnych w opiece nad chorym w wieku podeszłym, który jest u schyłku życia. Bardzo dziękuję za uwagę.